Aby prawidłowo rozpoznać chłoniaka, musimy najpierw zdefiniować, czym on jest i do jakiej należy grupy chorób. Chłoniak to rodzaj nowotworu złośliwego. Zasadniczo nowotwory dzielimy na łagodne i złośliwe. Nowotwory złośliwe dzielą się na dwie podstawowe grupy. Nowotwory nabłonkowe, czyli raki, oraz nienabłonkowe, czyli mięsaki, czerniak, białaczki i właśnie chłoniaki. Każdy rodzaj nowotworu dzieli się jeszcze na wiele podgrup, w zależności od obrazu histopatologicznego. Rokowanie dla każdej z grup jest inne. Zatem chłoniak nie jest ani rakiem, ani mięsakiem. Chłoniaki są nowotworami złośliwymi układu chłonnego. Jest to grupa kilkudziesięciu jednostek chorobowych, których cechą wspólną jest pochodzenie z linii komórkowej limfoidalnej, czyli limfocyta znajdującego się na dowolnym etapie różnicowania lub dojrzewania czynnościowego. Węzły chłonne składają się z grudek chłonnych zawierających limfocyty i z płynu śródtkankowego, czyli chłonki. Węzły chłonne znajdują się w całym organizmie i połączone są naczyniami limfatycznymi. Chłoniaki są nowotworami wywodzącymi się z nieprawidłowych, mnożących się bez kontroli organizmu limfocytów, komórek układu limfatycznego, inaczej chłonnego. Często już w początkowym okresie choroby komórki chłoniaka mogą być obecne zarówno we krwi, jak i w szpiku, skąd przez naczynia krwionośne mogą przedostać się praktycznie do każdego miejsca w organizmie. Istnieje kilkadziesiąt rodzajów chłoniaków, które różnią się dynamiką przebiegu choroby. Do najczęstszych rodzajów chłoniaków należą chłoniak rozlany z dużych komórek B, przewlekła białaczka limfocytowa, szpiczak plazmocytowy, chłoniak Hodgkina, dawniej zwany ziarnicą złośliwą, chłoniak grudkowy, chłoniak z komórek płaszcza oraz chłoniaki z komórek T. Komórki chłoniaka są wrażliwe na leki przeciwnowotworowe, cytostatyki, powszechnie zwane chemioterapeutykami. Leczenie nowotworów za pomocą cytostatyków i przeciwciał monoklonalnych nazywa się immunochemioterapią. Pamiętaj, chłoniaki są nowotworami chemiowrażliwymi. Znaczna część chorych ma szansę na wieloletnie remisję lub nawet całkowite wyleczenie choroby. Dlatego bardzo istotne jest szybkie rozpoznanie chłoniaka. Dowiedz się więcej na stronie rozpoznajchłoniaka.pl.